Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu nowe możliwości diagnostyki i leczenia w Siedleckim Centrum Onkologii. Maciejowice z nowoczesną oczyszczalnią ścieków. Zbliża się Noc Muzeów. Nowe możliwości diagnostyki i leczenia pacjentów w Zakładzie Radioterapii i Medycyny Nuklearnej Siedleckiego Centrum Onkologii dzięki wsparciu samorządu Mazowsza.
Siedleckie Centrum Onkologii to nowoczesny, pełnoprofilowy ośrodek zapewniający kompleksową opiekę nad pacjentem oraz prowadzący nowatorskie badania kliniczne.
Centrum Onkologii było finansowane ze środków samorządu województwa mazowieckiego, dlatego że tutaj były przygotowane obligacje. My od 5 lat wspieramy to centrum, przede wszystkim w sprzęt, wyposażając to centrum. No i dzisiaj mieliśmy okazję być w zakładzie radioterapii, w zakładzie medycyny nuklearnej. To kolejne środki dofinansowania, 1 300 000 złotych do zakupu bardzo nowoczesnej aparatury.
Zakupiony sprzęt ma w znacznym stopniu ułatwić diagnostykę już w pierwszych stadiach rozwoju choroby, jak i umożliwić odpowiednie dobranie terapii.
W przeciwieństwie na przykład do tomografii, my działamy już powiedzmy na poziomie molekularnym, czyli właściwie my widzimy, w tomografii nie ma zmian, a my widzimy, że coś się już dzieje niepokojącego, że nie ma zmian w strukturze kostnej, tkankowej, ale jest to ognisko tak zwane gorące, gromadzenia tej glukozy, które już jest zmianą meta na przykład i w tym momencie niewidoczne w badaniu tomografii spowodowałoby, że wybralibyśmy nieodpowiednią terapię dla pacjenta, która dawała mu mniejsze szanse na skuteczne leczenie.
Sprzęt, który został dostarczony, z jednej strony poprawi jakość napromieniania pacjentów, zwiększy precyzję, będziemy mogli napromieniać pacjentki na wstrzymanym wdechu, czy tym samym oszczędzamy serce, a możemy podać wyższą dawkę na nowotwór. Druga część sprzętu, który otrzymaliśmy, jest taką matrycą do sprawdzania, czy plan leczenia, który jest stworzony dla pacjentów, jest dobrze realizowany na aparacie. To jest taki bardzo precyzyjna matryca, która jest głównie do stereotaksji, czyli napromieniania bardzo małych zmian we wszystkich lokalizacjach.
To duży krok w stronę unowocześnienia placówki i przystosowania jej do standardów ogólnoświatowych.
Jest to naprawdę ważne, dlatego że Choroby onkologiczne są chorobami ciężkimi i każda technika, która wspomaga leczenie tych chorób, jest absolutnie pożądana i oczekiwana i my jako szpital korzystamy z wszystkich tych możliwości po to, aby być nowoczesnym ośrodkiem onkologicznym.
Oprócz nowego sprzętu dla szpitala, Siedlecki Meditrans przekazał tego dnia szóstą karetkę walczącej Ukrainie.
My po prostu przekazujemy karetki z naszych Meditransów na rzecz Ukrainy. Przekazaliśmy do tej pory 20 takich karetek, ale chcę z dumą powiedzieć, że Meditrans Siedlecki przekazuje szóstą karetkę. Dzisiaj nastąpi przekazanie w pełni wyposażonej karetki na rzecz Narodowej Gwardii Ukrainy dla jednostki wojskowej za pomocą czy współpracą takiej fundacji SK tutaj właśnie z Siedlec.
Karetka, którą otrzymujemy dzisiaj, trafi do jednostki wojskowej w Charkowie, skąd zostanie przekierowana najprawdopodobniej w okolice Bachmutu i skąd będzie przewoziła z Bachmutu do najbliższych szpitali, które są w tym okręgu. Tych ludzi, którzy zostaną ranni w walkach.
Samorząd województwa mazowieckiego podjął do tej pory liczne działania na rzecz pomocy walczącej Ukrainie.
To nie tylko karetki, ale my przygotowujemy na przykład z pieniędzy unijnych programy na rzecz przygotowania posiłków dla mieszkańców uchodźców z Ukrainy. Przygotowujemy edukację na rzecz dzieci ukraińskich, ale też poprzez takie programy unijne wspieramy aktywne i twórcze przygotowanie tych, którzy są teraz u nas uchodźców, do tego, żeby mogli normalnie funkcjonować, pozyskać pracę, znaleźć pomoc psychologa, znaleźć możliwość wsparcia dla dzieci.
Tylko w tym roku samorząd Mazowsza zarezerwował w budżecie województwa blisko pół miliarda złotych na ochronę zdrowia. Środki pomogą w realizacji ponad 150 inwestycji w mazowieckich szpitalach ogólnych, lecznictwie psychiatrycznym czy ratownictwie medycznym.
Nowoczesna oczyszczalnia ścieków w Maciejowicach to jedna z wielu inwestycji zrealizowanych dzięki funduszom z programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju.
W Maciejowicach w powiecie garwolińskim zakończyła się jedna z największych i najbardziej kosztownych gminnych inwestycji. Nowy obiekt jest wybudowany zgodnie z nowoczesnymi standardami i w pełni ekologiczny.
Przyznam szczerze, że jak tutaj pierwszy raz przyjechałam, to zobaczyłam trzcinę. Tam ścieki wpływały do tej trzciny, która sobie rosła, a na końcu siedział pan, który jeszcze te grubsze rzeczy wyławiał, a resztę szło po prostu do Wisły. I z jednej strony oczywiście możemy mówić o tym, że to jest dla mieszkańców wygoda, że jest oczyszczanie ścieków, ale pamiętajmy o tym, że to jest przede wszystkim dbanie też o nasze środowisko i w jakim stanie zostawimy to środowisko następnym pokoleniom.
Modernizację oczyszczalni w ponad połowie sfinansował samorząd województwa.
Kwota, na którą opiewała ta inwestycja, to kwota prawie 7 milionów złotych. Jak tutaj dzisiaj mówiono, skutecznie pozyskaliśmy kwotę miliona złotych ze środków rządowych, rezerwy budżetu państwa, ale przede wszystkim z samorządu województwa mazowieckiego, z instrumentów wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego.
Dzięki wsparciu całego zarządu, pana marszałka, w szczególności pani marszałek Orzełowskiej, która wizytowała też tą oczyszczalnię ówczesną trzcinową, uzyskaliśmy ogromne wsparcie kwotą 4 milionów złotych.
Takie właśnie inwestycje są bardzo potrzebne. Generalnie dzisiaj w XXI wieku, jeżeli nie ma kanalizacji, nie ma wodociągów i nie ma oczyszczalni ścieków, to naprawdę trudno jest się rozwijać, zarówno gospodarczo, ale i również trudno jest, żeby mieszkańcy chcieli się tutaj spoza terenu gminy sprowadzać albo mieszkańcy tej gminy, żeby zostawać, bo jeżeli nie ma dobrych warunków do życia, to po prostu zwyczajnie ludzie emigrują.
Nowoczesny obiekt umożliwi odbiór ścieków nie tylko z Maciejowic, lecz także sąsiednich miejscowości.
13 maja to Ogólnopolska Noc Muzeów. Co ciekawego można zobaczyć w mazowieckich instytucjach kultury? Podpowiadamy.
Naszą podróż po najciekawszych atrakcjach na terenie województwa mazowieckiego zaczynamy od Muzeum Mazowieckiego w Płocku, gdzie szykuje się noc pełna atrakcji. W kamienicy secesyjnej przy Tumskiej 8 znajdą Państwo wspaniałą wystawę Secesja z malarstwem i rzeźbą Bolesława Biegasa oraz historyczną wystawę 10 wieków Płocka. Przy Kolegialnej 6 w kamienicy Art Deco czeka jedyna w Polsce wystawa dwudziestolecia międzywojennego z martwą naturą Tamary Łempickiej i zabytkowym autem z roku 1926. Ważna informacja dla zwiedzających. Muzeum zorganizowało konkurs na najatrakcyjniejsze przebranie w stylu secesyjnym i art deco. Dla zwycięzców przewidziane są bardzo atrakcyjne nagrody. W Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu przez cały dzień aż do zmroku w zabytkowych obiektach na terenie wsi zwiedzający obejrzeć będą mogli wystawę Rok Polski w tradycyjnych zajęciach codziennych, poświęconą tradycji i obrzędowości ludowej związanym z okresem wiosennym. W obejściach odbywają się pokazy wiejskich zajęć domowych i gospodarskich, m.in. pokaz haftu, papieroplastyki, dawne gry i zabawy wiejskie dla całej rodziny. Zachęcamy także do przejażdżki bryczką po terenie ekspozycji. Chętni mogą skorzystać z gry terenowej, by zgłębić tajniki architektury, a najmłodsi poznawać skansen wraz z Kogucikiem Plonkiem, książeczką pełną rozmaitych łamigłówek. W Muzeum Szlachty Mazowieckiej w Ciechanowie czekać będzie moc atrakcji. O godzinie 13 w trakcie uroczystego otwarcia odbędzie się koncert w wykonaniu uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w Ciechanowie, a o 19 koncert bluesowy. Dodatkowo zwiedzający będą mogli podziwiać pokazy walk rycerskich w wykonaniu instruktorów Centrum Dawnych Sztuk Walki, jak i wziąć udział w warsztatach archeologicznych. Kontynuując naszą podróż po najciekawszych muzeach w województwie mazowieckim, zapraszamy do Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. W tym roku impreza odbędzie się pod hasłem Żużla. Uroczyste otwarcie ekspozycji odbędzie się 13 maja i zapoczątkuje Żużlową Noc Muzeów, gdzie zaprezentowane zostaną m.in. motocykle Bartosza Zmarzlika, Tomasza Golloba i Jerzego Szczakiela. W wernisażu wystawy wezmą udział najwybitniejsi polscy żużlowcy z mistrzami świata na czele.
Wystawa organizowana jest przy współpracy z Polskim Związkiem Motorowym, który w tym dniu będzie organizował żużlowe Grand Prix na PGE Narodowym. Dodatkowo muzeum oferuje wystawę dotyczącą 100 lat historii żużla na świecie. W Radomiu ze swoimi propozycjami czeka na Państwa Muzeum Wsi Radomskiej. W tegorocznym programie są takie wystawy jak Rafał Biernicki, Kartki z podróży, ekspozycja prezentująca fotografie wykonane w technice mokrej płyty kolodionowej, Małej Wioski, czyli miejsce odpoczynku, nauki i zabaw dla dzieci i dorosłych. Nie zabraknie też atrakcji dla fanów muzyki, ponieważ Muzeum Wsi Radomskiej już od kilku lat organizuje muzyczne spotkania, które mają na celu prezentację różnych stylów muzycznych. W tym roku podczas Nocy Muzeów można będzie zobaczyć koncert zespołu Trivoci. Przystępna forma koncertu, śpiewacy łączą śpiew operowy z poczuciem humoru i niebanalną aranżacją, pozwoli dotrzeć z ofertą muzyczną nie tylko do miłośników opery, ale także do szerszej publiczności. To nie jedyna atrakcja czekająca na Państwa w Radomiu. Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia zaprasza najmłodszych do wspólnej zabawy. Wszystko widzę jak sztukę to pierwsza wystawa w elektrowni kierowana do dzieci. Tu mogą się przekonać o różnorodności sztuki i na przykład obierać ziemniaki jak Julia Wójcik, wyszywać makatki jak Monika Drożyńska, czy rzucać kostkami do gry jak Ryszard Winiarski. Wystawa została dobrana tak, aby działała na wyobraźnię dzieci i odwoływała się do przeżyć znanych każdemu z nich. To bardzo dobra okazja do wspólnej, rodzinnej zabawy. Życzymy Państwu udanej nocy muzeów.
Na terenie zespołu szkolno-przedszkolnego w Gniewoszowie powstało nowe boisko wielofunkcyjne. Pomogły środki z programu Mazowsze dla Sportu.
Boisko wielofunkcyjne w Gniewoszowie oraz boisko do siatkówki plażowej wraz z wyposażeniem powstało dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego oraz lokalnej grupy działania Puszcza Kozienicka.
Cieszę się, że samorząd województwa mazowieckiego, szanowni państwo, może wspierać takie inwestycje, oczywiście przy wydatnym działaniu waszym, bo to dzięki wam, podjęciu waszej decyzji, podjęciu waszej uchwały o budowie tego boiska, tej infrastruktury, ta inwestycja mogła powstać, bo my tylko możemy dotować i wspomagać wasze działania, a to dzięki wam właśnie takie inwestycje i rozwój gminy powstaje.
Gmina Gniewoszów wykorzystała szansę ze środków unijnych, z lokalnej grupy działania Puszcza Kozienicka. Dobra praca i współpraca pana wójta, radnych tej gminy dała wymierne efekty.
Mam nadzieję, że ten obiekt będzie służył rozwijaniu talentów oraz przysłuży się do większych sukcesów sportowych uczniów naszej szkoły. Chciałem serdecznie podziękować za to wsparcie finansowe, które otrzymaliśmy. Proszę Państwa, bez tego wsparcia ten obiekt by na pewno nie powstał.
W ramach programu Mazowsze dla Sportu 2022 samorząd województwa dofinansował 200 inwestycji i remontów obiektów sportowych na łączną kwotę blisko 43 milionów złotych. Zarezerwowana na ten cel kwota w tym roku to aż 50 milionów złotych.
To nie jedyna inwestycja sportowa ze wsparciem samorządu Mazowsza. W gminie Rząśnik przebudowano leśne, naturalne ścieżki na blisko 9-kilometrową leśną ścieżkę rowerową typu single track. Tym razem w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju.
Single Track Bagno Pulwy to profesjonalna ścieżka o cechach rowerowej trasy górskiej. Jest to jeden z nielicznych obiektów tego typu na terenie całego Mazowsza.
Przedsięwzięcie na północne Mazowsze dosyć nowatorskie, ale bardzo ważne, bo sport, bo aktywny wypoczynek w takiej formie jest jak najbardziej wskazany, potrzebny. Mówimy o różnych zagrożeniach cywilizacji XXI wieku, a na pewno to miejsce z tymi zagrożeniami, które nas indywidualnie czyhają na nasze zdrowie, na pewno pomoże nam przed pewnymi rzeczami się obronić.
W otwarciu trasy rowerowej uczestniczyła również dwukrotna wicemistrzyni olimpijska i członkini Komisji Sportowej Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego Maja Włoszczowska.
Mazowsze potrafi wychować mistrza Polski w kolarstwie górskim. Mamy bardzo dużo zawodników w Polsce właśnie stąd, więc myślę, że ta trasa na pewno przyda się do tego, aby podnosić jeszcze bardziej swoje umiejętności.
Zgodnie z zapewnieniami władz gminy w przyszłości planowana jest dalsza rozbudowa trasy.
Pozostaje mi życzyć pięknej pogody i udanych wypraw rowerowych. Do zobaczenia za tydzień.